W jednym z pokoju u mojej babci zamiast lampy jest kabel wystający z góry. Myślę, że to może działać na zasadzie paralizatora, więc czas to zmienić. Kupiliśmy taką lampę. Tylko jest jeden mały problem, ponieważ tak wygląda uchwyt, który będzie przy suficie. Jak widzicie, tam nie ma żadnych dziur na śruby. Tu trzeba śruby. Na szczęście to nie problem. Ale najpierw to ja może ten paralizator włączę. Takich jeszcze nie widziałem, ale podobno to są korki. Żeby nie usyfić całego pokoju, kupiłem też taką tutaj, jak widzicie, folię malarską. Czemu to jest takie wielkie? Wygląda to trochę dziwnie. Zdałem sobie sprawę, że nie podłączyłem wiertarki, a przedłużacz jest pod folią, ale może to tak zadziała? Okej, chyba weszło. Działa. Ale oczywiście bezpieczeństwo przede wszystkim, więc babcia dała mi takie cool oksy. Lecimy z tematem. Poszło łatwiej niż myślałem. Teraz przykręcam to. Przykręcone. Teraz te kabelki z sufitu muszę wpiąć tutaj. Nie sądziłem, że najtrudniejszym zadaniem będzie upchać te wszystkie kable do tego pudełeczka, ale się udało. Teraz klosz. Ogarnięte, teraz żaróweczka. W ogóle kupiliśmy taką super na pilota ozdobną, więc się jaram. I gotowe. Włączam korki. No i próba generalna. Tadam! Żaróweczkę sparowałem jeszcze z pilotem i teraz można sterować barwą światła albo zdalnie ją po prostu wyłączyć.